Druga Drogi Krzyżowej Pan Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Ojciec Pio mówi, krzyż jest zawsze gotów i ty bądź gotów go przyjąć. Zdaje mi się, że dźwigam ciężar wszystkich. Tak bardzo pragnę, by wszystkie dusze dostąpiły usprawiedliwienia i łaski. Cierpienie jest najlepszym darem, który możemy złożyć Bogu.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Ojciec Pio mówi, jeśli to jest wolą Pana Boga, chcę cierpieć i to ciągle więcej, aby przynieść Panu ulgę. On wybiera sobie dusze i wśród nich bez jakiejkolwiek mojej zasługi. Wybrał także moją, aby mu pomagała w tym ogromnym zadaniu dokonywania dzieła zbawienia ludzi. Im bardziej te dusze cierpią bez najmniejszej pociechy, tym większą ulgę przynoszą cierpieniom dobrego Jezusa.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Ojciec Pio mówi, na drogach Bożej miłości nigdy nie można powiedzieć dość. Trzeba, aby coraz bardziej wzrastała w nas miłość Boża. Nie proszę Jezusa, by odsunął ode mnie krzyże, a nawet o to, by zmniejszył ich ciężar. Przecież wiem doskonale, że są to królewskie dary, którymi Jezus mnie wyróżnia. Dlatego pragnę dobrowolnie wyciągnąć się na krzyżu i czekać, aż miłość spali mnie jako ofiarę. Jezus jest ze mną i czuwa, aby ta ofiara nie była miła dla Boga, aby ta ofiara była miła dla Boga.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, który Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś cierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja Pan Jezus szat obnażony, kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Jezus z szat obnażony. Ojciec Pio mówi: gdzie lepiej mógłbym służyć Ci, Panie, jak nie w klasztorze i pod sztandarem biedaczyny z Asyżu? Oby Jezus udzielił mi tej łaski, bym stał się godnym synem świętego Franciszka. Pan Jezus mówi: dla mnie nie jest ważne, czy ktoś nosi habit, czy ubranie świeckie. Dla mnie jest ważna dusza ludzka, która pragnie świętości.
Jezus mówi do ojca Pio: ileż to razy byłeś mnie opuścił, mój synu, gdybym cię nie ukrzyżował. Ojciec Pio mówi: przeżywam Kalwarię i chwilę wyniszczającej agonii. Ręka Pana dotknęła mnie bardzo boleśnie. Pragnę jedynie kochać, cierpieć i spalać się za wszystkich z Tobą, o Panie, na krzyżu. Życie bez miłości Jezusa jest gorsze od śmierci. Kochajcie Jezusa.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Cierpiał rany, Jezu Chryste, Zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 14 Drogi Krzyżowej. Panie Jezu złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Ojciec Pio mówi: trudności przeminą szybko, jak przemija zima, a po niej nastanie wiosna. Także i po naszym życiu doczesnym, które tak szybko przemija, nastanie nieskończona wiosna, która będzie tym bogatsza i piękniejsza, im więcej było trudności i burz. Ojciec Pio mówi do Pana Jezusa: kocham Cię, Jezu, i czuję potrzebę jeszcze większej miłości.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za